Witajcie. Mój azjatycki komentarz. Zbliżają się wybory powszechne w Tajlandii, które elektryzują wszystkie kraje regionu. Do majowych wyborów przystępuje 70 partii. Partii wielkich, od tych najliczniejszych populistycznych, poprzez partie byłych generałów, do mikropartii reprezentujących interesy poszczególnych lokalnych grup. Kto wygra te wybory? Jak potoczą się losy demokracji w Tajlandii? Wydaje się, że wszystkie scenariusze są możliwe, a zdolność koalicyjna wszystkich 70 partii w Tajlandii jest olbrzymia. Dwie główne partie opozycyjne mogą liczyć w dzisiejszych sondażach na 60% głosów. Taki wynik na pewno nie pozwoli im na samodzielne rządzenie z własnym niezależnym premierem. 52 miliony uprawnionych do głosowania w Tajlandii będzie wybierać do parlamentu 500 swoich przedstawicieli. Druga izba, Senat, ma 250 miejsc, ale one są obstawiane przez wojskowych. Może się zdarzyć taki scenariusz, że grupa partii powiązanych z armią uzyska tylko 25% wszystkich głosów, ale dzięki miejscom w Senacie będzie miała większość w obu izbach i będzie mogła formułować swój własny rząd. Aby partie opozycyjne mogły sformułować swój niezależny rząd ze swoim niezależnym premierem, musiałyby zdobyć w wyborach powszechnych 75% głosów lub więcej. Wydaje się to scenariusz mało prawdopodobny w najbliższych dniach. Najsłynniejszą tajską partią jest partia Pheu Thai. Jej obecna reinkarnacja z 2008 roku ma swoje korzenie w pierwszej partii Thaksina, założonej w latach 90. i która nazywała się Thai Rak Thai. Tajowie kochają Tajlandię. Pheu Thai jest bardzo popularna na północy i na wschodzie kraju i może liczyć na głosy milionów ludzi z tych regionów.
Paetongtarn Shinawatra, lat 36, córka byłego premiera, prowadzi w licznych sondażach. Jeżeli ona by została premierem Tajlandii, byłaby już czwartą osobą z rodziny Shinawatrów, którzy trzymają ster władzy premierowskiej w Tajlandii w XXI wieku. Druga silna partia opozycyjna jest mniej populistyczna, myśli o rozdawaniu mniejszych apanaży swoim wyborcom, ale naciska na zmianę monarchii, na reformę Królestwa Tajskiego. Była założona w 2014 roku i obecny jej lider ma papiery na to, żeby być mocnym premierem. Lider tej partii, Pita Limjaroenrat, ma lat 42, skończył studia na Harvardzie, studiował w MIT w Massachusetts i jest bardzo popularny pośród reformistów w Tajlandii. Anutin Charnvirakul, lat 56, inżynier, prowadzi trzecią partię, która jest w stanie namieszać w tych wyborach. Bhumjaithai Partia. Anutin zasłynął jako minister zdrowia, zamykając granice Tajlandii na 2 lata w czasie epidemii. A w ogóle jest z wykształcenia inżynierem i jest spadkobiercą jednej z największych firm budowlanych w Tajlandii. Czwartą silną partią w tych nadchodzących wyborach jest partia generała Prajuta. Tajska Partia Zjednoczona Prajuta, który rządzi de facto Tajlandią od 2014 roku, może liczyć w dzisiejszych wyborach na około 12-13%, ale ma wsparcie w kolejnych partiach. Partia Palang Pracharat, dowodzona przez byłego generała Prawita, sprzymierzeńca Prajuta, jest drugą liczną partią założoną przez byłych generałów. Prawit ma 77 lat i jest postacią, która może nam przypomnieć niejakiego Jarosława Kaczyńskiego. Jest podobnej postury, nie ma rodziny, nigdy nie był żonaty, a jego pasją nie są koty, ale za to zegarki.
Gdy był ministrem obrony w rządzie Partii Demokratycznej w latach 2008-11, wynikł skandal, gdzie generał zapomniał zadeklarować swoje liczne szwajcarskie zegarki, które wyceniono na prawie 50 milionów bat, czyli 5 milionów złotych. Przy zarobkach, które oscylują wokół 150 tysięcy złotych rocznie, zarobkach ministrów w tajskim gabinecie, kwota ta przyprawiła o zawrót głowy opinię publiczną. Bez wątpienia opozycja wygra te wybory, ale kto zostaje premierem w Tajlandii i kto będzie rozdawał zakulisowo karty, tego się długo nie dowiemy. Będą to zapewne zakulisowe spotkania, które mogą trwać tygodniami.